Radości. Bogu cześć mu dali, a witaj zawołali wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, za nasz żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Dla Ciebie, Króle dorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Nam siebie, Króle dorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Bracia i siostry, w tę świętą noc stajemy przy ołtarzu Jezusa Chrystusa, wiedzeni głosem aniołów, którzy zwiastują Bogu chwałę na wysokościach, a na ziemi ludziom pokój. Chcemy w tej mszy świętej pasterskiej przyjść i oddać pokłon dziecięciu, które zamieszkało pomiędzy nami, by nam błogosławić. Tę przenajświętszą ofiarę sprawuję w intencji wszystkich parafian i osób modlących się w naszych kościołach, prosząc, aby żyjącym Pan Bóg obficie błogosławił, a zmarłych przyjął do grona zbawionych. U stóp dzieciątka złożonego w żłóbku złóżmy również intencje naszych serc, nasze rodziny i wszystkie te sprawy, z którymi przyszliśmy na tę przenajświętszą ofiarę. Abyśmy mogli godnie w niej uczestniczyć, przeprośmy teraz dobrego Boga za wszystkie nasze grzechy. Spowiadam się Bogu
Wszechmogącemu bracia i siostry, że bardzo myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem.
i wam, zgrzeszyłem
Moja wina,
moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu,
A na ziemi pokój Ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że ta najświętsza noc zajaśniała blaskiem prawdziwej światłości. Daj, abyśmy w niebie mogli uczestniczyć w radości Twojego Syna, którego tajemnicę wcielenia poznaliśmy na ziemi. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką nad mieszkańcami kraju mroków. Światło zabłysło. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Rozradowali się przed Tobą, jak radują się w żniwa, jak się weselą przy podziale łupu. Bo złamałeś ciężkie jarzmo i drążek na jego ramieniu, pręt jego ciemiężcy.
jak w dniu porażki Madiantów. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany, na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Wielkie będzie jego panowanie w pokoju bez granic na tronie Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością. Odtąd i na wieki zazdrosna będzie miłość zastępów tego dokona. Oto Słowo Boże.
Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Każdego dnia głoście Jego zbawienie, głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Tytusa. Umiłowany, ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim Ludziom i poucza nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności i żądź światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego, Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić lud wybrany sobie na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Zwiastuję wam radość wielką. Dziś się narodził nam Zbawiciel, którym jest Jezus Chrystus.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli.
I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Oto słowo Pańskie. Dlaczego ta noc różni się od wszystkich? Tym pytaniem pobożny młody Żyd zachęcał ojca rodziny do rozpoczęcia Haggady, czyli opowiadania zbudowanego na autentycznych wydarzeniach zapisanych na kartach Biblii. Haggada nawiązywała do pierwszego święta Paschy i wyjścia Izraelitów z niewoli egipskiej. Wyjścia, które oznaczało nowy etap w historii Izraela, bo etap prowadzący do ziemi obiecanej. Ta noc, która gromadzi nas dzisiaj w naszym filialnym kościele, jest również nocą nowego etapu. Nie tylko dlatego, że wspominamy wydarzenie sprzed ponad 2000 lat, ale jest to kolejne Boże Narodzenie w naszym życiu. Bardzo często, idąc właśnie ku świętowaniu Narodzenia Chrystusa, wpadamy w podobne schematy przygotowań, ale to wszystko już za nami. Teraz przychodzi najważniejszy moment, bo ta noc jest inna niż wszystkie, bo to jest noc, która nigdy więcej się nie powtórzy. Ta noc jest łaską daną nam przez Boga na ten konkretny czas. Historia narodu wybranego ma swoje wzloty i upadki. <clears throat> Przeplata się w niej pobożność z grzesznością, wypełnienie Bożego prawa lub drastyczne jego łamanie. Tak naprawdę każdy z nas w tej historii mógłby się przejrzeć jak w zwierciadle i zobaczyć swoje życie w cnocie i grzechu, swoje życie we wzlocie i swoje życie w upadku.
Być może dlatego, że ta historia jest tak zagmatwana, prorok Izajasz powiedział o tym ludzie, że jest narodem kroczącym w ciemnościach. Kiedy jest ciemno, łatwo się potknąć, upaść, przewrócić, zrobić sobie krzywdę. W świetle jest nam zdecydowanie łatwiej uniknąć upadku. Dlatego też z łaski Pana Boga naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Dlatego nadszedł dla Maryi czas rozwiązania, powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie. Bóg nie chce, by <clears throat> Jego lud potykał się we własnych błędach, błądził we własnych grzechach. Bóg nie chce, byśmy chodzili w kółko, powielając nic nieznaczące schematy, które nie mają żadnego wpływu na polepszenie naszego życia. Dlatego z wieczności wszedł w doczesność. W minioną czwartą niedzielę Adwentu słyszeliśmy, że dziecię, które ma się nam narodzić, będzie nazwane Emmanuelem, to znaczy Bogiem z nami. Bóg ze swojej światłości wszedł w naszą krainę ciemności, do mroku naszych serc i życia, by rozświetlić je światłem swojej łaski. Wielu spośród nas żyje w ciągłym jakimś lęku, w ciągłej jakiejś niepewności. Każdego dnia jesteśmy zasypywani lawiną jakichś negatywnych informacji. Do tego stopnia, że niektórym wydaje się, że gorzej być nie może, a media jakby chciały nam wmówić, że zawsze może być gorzej. W tym wszystkim ginie w nas radość Bożej obecności. A Bóg, rodząc się jako małe dzieciątko, ukazał nam swoją pokorę. Ta pokora potwierdza się w tym, że każda, nawet nasza najmniejsza myśl, potrafi przysłonić Jego obecność. Ta noc różni się od innych, bo w niej Bóg dosłownie dopomina się o naszą uwagę. Dopomina się, byśmy przypomnieli sobie o tym, że czy się wali, czy się pali, czy panuje pokój, czy w okolicy słychać syreny zapowiadające alarm bombowy.
To Bóg jest, bo On po to stał się człowiekiem, by razem z nami dźwigać brzemię naszej doczesności. Choć raz w roku potrafimy skupić się na Bogu, który jest pośród nas. Świadczą o tym liczne spowiedzi, licznie przyjmowane komunie święte. I to jest niesamowite, jak Dzieciątko Jezus potrafi nas wszystkich przyciągnąć do siebie. Papież Franciszek zadał dziś w czasie mszy świętej w Bazylice Świętego Piotra pytanie, co ta noc znaczy dla mnie? Zwrócił uwagę, że święta Bożego Narodzenia są przysłonięte bardzo wielkim konsumpcjonizmem, a Ewangelia według świętego Łukasza idealnie opisuje sytuację, w której znajduje się większość z nas. Wszyscy są zabiegani, wszyscy są zajęci, a ewangelista chce nas wziąć jakby za rękę, byśmy znaleźli się tam, gdzie Bóg chce, byśmy byli, czyli przy żłóbku. Przy tym żłóbku jest miejsce dla każdego z nas, bez względu na wiek, bez względu na status społeczny, bez względu na moje dobre uczynki, zasługi, czy też moje grzechy. Jest miejsce dla mnie i dla Ciebie. Przyjdźmy więc i pokłońmy się. Adorujmy Jezusa obecnego pośród nas. Na nowo ucieszmy się Jego obecnością, by rzeczywiście ta noc stała się inna niż wszystkie. Ale nie poprzestańmy tylko na pięknych kolędach, emocjach, pięknie przystrojonych domach i kościołach. Pragnijmy, aby noc Bożej obecności trwała w nas cały czas. Byśmy troszczyli się o stan naszego serca. Byśmy zawsze żyli w łasce uświęcającej i w każdej chwili byli gotowi przyjąć do naszych serc Najświętsze Ciało naszego Pana, który jest obecny pośród nas w Najświętszym Sakramencie. Prośmy, by ta noc była nocą mojego spotkania z Bogiem. Spotkania, które we mnie zaowocuje jeszcze większą wiarą, nadzieją i miłością. Amen.
Wyznajmy naszą wiarę i na słowa i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało, uklęknijmy. Wierzę w jednego Boga, Ojca
Wszechmogącego, nieba i ziemi,
Stworzyciela wszystkich rzeczy
widzialnych i niewidzialnych, Pana Jezusa Chrystusa, Bożego jednorodzonego, Ojca jest zrodzony wszystkimi wiekami,
i w jednego Syna który z przed Bóg z Boga,
światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, a nie stworzony, Ojcu, wszystko się stało.
zrodzony, współistotny a przez Niego On to dla nas ludzi i dla naszego
Zbawienia zstąpił z nieba sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Matki Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, umęczony i pogrzebany
i za został i zmartwychwstał dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie sądzić żywych i umarłych, a
trzeciego przyjdzie w chwale Królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków.
który
Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów, wskrzeszenie umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
W tę świętą noc, kiedy w nowonarodzonym dziecięciu ukazała się łaska Boga niosąca zbawienie wszystkim ludziom, skierujmy do Pana nasze prośby za Kościół i świat. Módlmy się za Kościół zwiastujący dzisiaj światu radosną nowinę o zbawieniu przyniesionym przez Chrystusa, aby mógł zanieść Ewangelię do wszystkich ludzi dobrej woli. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o pokój dla całego świata. Niech ustaną wojny, a ludzie dobrej woli niech budują cywilizację miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za niewierzących w Chrystusa, niech pośród mroków zwątpienia zabłyśnie dla nich światło wiary. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za ludzi ubogich, zepchniętych na margines życia, za bezdomnych, osamotnionych, za tych, którzy tę dzisiejszą noc spędzają sami, Niech nie utracą wiary, że Bóg jest z nimi i niech znajdą się przy nich ludzie o dobrym sercu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich dobrodziejów, ofiarodawców, tych, którzy trudzą się przy tej świątyni, aby nowonarodzone dziecię było dla nich nagrodą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za całą naszą parafię, za dzieci, młodzież, dorosłych, wszystkich chorych, wszystkich cierpiących, wszystkich tych, którzy doświadczają krzyża. Módlmy się za tych, którzy przestali chodzić do kościoła, którzy się odwrócili od Chrystusa. Prośmy dla nich o potrzebne łaski na ten czas. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I módlmy się za wszystkich zmarłych, szczególnie tych, którzy odeszli w mijającym roku, tych, których zabrakło przy stole wigilijnym, aby Pan obdarzył ich wieczną nagrodą w niebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I w chwili ciszy w swoim sercu powierzajmy Panu Bogu nasze sprawy, swoje radości, swoje zmartwienia. Ciebie prosimy.
Nas, Panie.
Módlmy się za nas, czuwających w tę świętą noc, aby słowo, które stało się ciałem, zamieszkało w naszych sercach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże wierny obietnicom danym człowiekowi, niech światło nad Betlejem zabłyśnie w życiu wszystkich, za których się modlimy, aby każdy z nas doszedł kiedyś do wiekuistej światłości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.